Dobra, już na serio, ale... Dobra. Hej wszystkim, witajcie na naszym kanale. Jest to nasz pierwszy filmik.
Jest tu 50 faktów o nas, ale nie do końca jest 50 faktów, bo nie udało sobie nam się
No, nie mamy...
uzbierać. No jest 48 lub jakoś tak, co nie?
No.
Więc no, będziemy tak na zmianę mówić, więc no.
Dobra, to ja zaczynam. Mam na imię Magdalena.
<laughs> Mam na imię Oliwia.
Na drugie mam Anna, a na trzecie Maria.
Mam urodziny 3 czerwca.
A ja 31 stycznia.
Na drugie imię mam Anna, a na trzecie mam Maria po bierzmowaniu. I w ogóle śmiesznie, bo Madzia ma też Anna i Maria no jakby mamy tak samo, tylko mamy pierwsze imiona inaczej, więc śmiesznie w ogóle.
No. Mój znak zodiaku to wodnik.
Mój bliźnięta.
No, więc się dogadujemy, jak ktoś tam bardziej ogarnia.
Serio?
<laughs> No. Ogólnie kocham zwierzęta, serio, wszystkie. Uwielbiam. Sama mam psa, kota i kanarka.
Przyjaźnimy się od zerówki.
Ja uwielbiam sport. Jak byłam w ogóle młodsza, to ja trenowałam, tu mam zapisane aż, pole dance, różne tańce, jeździłam konno, biegałam, chodziłam na jakieś zawody co chwilę i gimnastykę, serio, było tego strasznie dużo.
No. A ja siedziałam w domu.
No.
Prawie cały czas. Znaczy Madzia była takim...
Sportowym świrem. <laughs>
No, zakapiorem takim. <laughs>
Tak.
Ja chodzę na profil ekonomistyczny. Tak? Profil się nazywa... Profil ekonomista, więc nie wiem w sumie ekonomistyczny jakoś tak.
Nie wiem. Technik ekonomista.
No, technik ekonomista.
Ja chodzę na Matfis Ang. No, rozszerzam matematykę, fizykę i angielski.
Angielski też?
No.
O kurde! Widzicie, nawet ja się czegoś dowiedziałam. Ogólnie kolekcjonuję buty Nike. Ale ogólnie buty. No.
A ja byłam ministrantką. <laughs> Byłam ministrantką, to może być trochę dziwne, ale ja jestem po prostu ze wsi i tam, wiecie, nie ma jakoś dużo osób i tak dziewczyny też są ministrantkami, więc no.
Ogólnie moim ulubionym jedzeniem jest McDonald's. Ja mogę jeść McDonalda dosłownie codziennie i po prostu go uwielbiam. I to jest jeden fakt <laughs> mój.
Oj tak, ona co chwilę. Teraz nie jest tak źle, ale kiedyś to praktycznie codziennie byłaś.
No a
Można.
teraz już nie mam czasu zbytnio. I też moi rodzice nie chcą ze mną jeździć.
Dobra, to ja kocham klimat świąt.
No, <laughs> to tyle.
Super. Ja ogólnie bardzo dużo czasu spędzam na oglądaniu filmów. Teraz już mniej, bo od kiedy przeszłam do no jakby nowej szkoły, no to teraz w ogóle mam mniej czasu. Ale ogólnie wcześniej prawie cały czas oglądałam seriale i filmy i serio, ja byłam na bieżąco z każdym filmem. Czy Madzia do mnie, dawaj, oglądamy to, ja mordo, już to obejrzałam.
No, no na wszystko, dosłownie wszystko.
Serio, no co wyszło? Coś takiego ciekawszego, młodzieżowego, albo coś takiego, co by mnie zainteresowało, to sobie to oglądałam, co nie? I serio, a teraz mam tak, że jak wychodzą nowe rzeczy i w ogóle, to nawet mi się tego nie chce oglądać, bo nie wiem, w ogóle teraz mnie nie ciekawią zbytnio, no.
No też czasu nie ma tak ogólnie. Dobra. To ja nie lubię filmów oglądać strasznie, ani seriali, ani... No, chyba że mnie strasznie tak, wiecie, wciągną.
Te świąteczne lubisz takie.
Lubię, no właśnie, są jedynymi wyjątkami są filmy świąteczne i filmy Marvela.
No.
Oj, to uwielbiam.
Ale Marvela to dopiero ostatnio, no ostatnio.
No od niedawna w sumie, od jakiegoś miesiąca tak się wkręciłam.
Dzisiaj byliśmy na Spider-Manie w kinie.
O, no. Super, super.
Polecam, 10 na 10, popłakałam się 2 razy.
No, pamiętajcie, żeby zostać na scenach po napisach, bo ona by sobie poszła, ale taka zwaliłam.
No ja sobie poszłam, bo ja nigdy nie czekam na sceny po, a Madzia, nie, musimy zostać, musimy zostać. No i zostałyśmy i w sumie spoko były.
No.
Ja, jak byłam młodsza, to chodziłam na hip-hop z Madzią i no, ale mega krótko. <laughs>
No.
No czy no krótko, no z jakieś pół roku, rok może tak jakoś tak, ale tak przerwami, wiecie o co chodzi, tak sobie chodziłam albo nie chodziłam, to tak było jakoś, nie?
No.
Że zawsze po obozie wracałam.
Przerwy miałaś co chwilę jakieś.
No i chodziłam też na pole z moją kuzynką.
No.
Ale była taka wredna pani i no.
Ty chodziłaś tam gdzie?
No.
To dla mnie była miła.
No jak? Ta ruda?
No, ta ruda.
No, ona jakby nie patrzyła na te dzieci, które bardziej tak umieją, w sensie umieją, no coś się wywyższają, to była taka jedna typa.
<laughs> O, no.
No i ona bardziej zwracała na nie uwagę niż na nas, ale ogólnie mi się podobało, ale no, gdyby nie pani, to bym chodziła.
To ja nie lubię większości jedzenia, dosłownie. Ja jestem strasznie wybredna, jeżeli chodzi o jedzenie. Ja, no ciężko, ciężko. Jak jestem u Oliwii, to nigdy nie wiedzą, co mają mi robić.
No, serio.
A jakieś dziwne jakieś kolacje, obiad czy coś gdzieś, to ja zawsze <laughs> frytki.
No, jak jeździmy do, na przykład byliśmy w Warszawie, no i chodziliśmy sobie, no ogólnie jakby pierwszy dzień, no to wiadomo, wieczorem byliśmy, no i dobra, no to myśleliśmy do Maka, bo wszystko było prawie zamknięte. Okay, to, no i dobra, co ma dzieje?
<laughs> Frytki.
Frytki.
Potem szliśmy do restauracji chyba na drugi dzień.
I to tak...
Co Madzia zje? Frytki, bo nie chciała wziąć ryby, bo za droga.
<laughs> No.
No ja nie mogę, no i tak to z Madzią jest, mówię wam.
No, ciężko.
No i Madzia zawsze je frytki i Madzia jak ze mną gdzieś jedzie, to żywi się frytkami tylko.
No.
Potem mama ją pyta, co jadłaś? Frytki.
Frytki.
Dobra, jak jesteśmy w kwestii jedzenia, no to ja ogólnie nie lubię kawy, w ogóle mi nie smakuje. Nie wiem czemu.
Ja za to lubię kawę. Ostatnio już tak mniej piję, ale miałam taki czas chyba w wakacje. Ja mogłam pić codziennie. Po prostu uwielbiam. Najbardziej lubię mrożoną. Ale no lubię kawę. Dobra, dalej. Nie jem mięsa. Przestałam jeść mięso, ale wiecie, nie określam się jako też wegetarianka, bo na przykład rosół zjem czasami czy coś.
Bo mama ci każe.
No bo mama mi każe, ale no nie lubię się tak określać za bardzo. Albo ryby jem na przykład, to tam wiem, że się jakoś nazywa.
Nie potrafię oszczędzać pieniędzy.
A ja nadal wracam do jedzenia i od małego prawie codziennie na śniadanie jem płatki z mlekiem. Dosłownie, ja już jadłam prawie praktycznie wszystkie rodzaje płatków. W sumie ostatnio zaczęłam tak bardziej... No różne rzeczy po prostu zaczęłam jeść, nie tylko płatki, ale serio. Tak to codziennie. Codziennie płatki z mlekiem.
Płatków.
Płatek czy płatków?
W ogóle zobaczcie, czy to się nagrywa.
Dobra. Płatków. Płatek? Nie no, płatków.
Nagrywa.
Rodzajów czy rodzajów?
Ogólnie w podstawówce i teraz w technikum mega boję się angielskiego, w sensie nie, że go unikam, ale po prostu boję się chodzić na lekcje angielskiego, bo wiem, że nie potrafię, ale wiem, że też muszę chodzić na angielski, żeby się go trochę poduczyć, a ogólnie nie wiem, jak chodziliśmy do podstawówki, to miałam takich nauczycieli, co nie wiem, czy oni nam słabo wiedzę przekazywali, bo w sumie ode mnie z klasy tak mało osób, od mojej starej klasy to mało osób ogarnia angielski.
Wiecie, pani od razu zakładała tak, że wszyscy potrafią angielski wyśmienicie.
No bo ja byłam akurat w lepszej grupie, nie wiem jak to się stało, ale wiecie, no. Nie ściągałam na teście w trzeciej klasie.
<laughs> Boże, te testy.
Serio nie.
Ja ich nie pamiętam w ogóle.
Ale no nie wiem jak to się zostało, ale mega mam problemy z angielskim i to jest po prostu mój największy stres, masakra, mówię wam.
Dobra, to ja w podstawówce zawsze miałam czerwony pasek. No, teraz już będzie różnie.
Ja miałam prawie w każdej, tylko nie w siódmej klasie. Nie wiem jak to się stało, bo byliśmy na zdalnej, więc ja nie mam pojęcia, ale no.
No, ja też nie wiem, jak ty to zrobiłaś.
No, tylko w siódmej klasie nie miałam, więc to nie jest tak źle, jak na mnie.
No.
No. Kolejny fakt o mnie to mam starszą siostrę o 7 lat.
Moim ulubionym świętem są urodziny.
Kolejnym faktem jest to, że byłam największą fanką Violetty. Dosłownie. Ja znałam każdą piosenkę, odcinek. Ja byłam na koncercie nawet. Miałam pełno jakichś gazetek, książek, wiecie. No po prostu największą fanką byłam. No.
Ja ogólnie, jakby w wieku 9 lat, moim pierwszym koncertem jakby, był właśnie koncert Violetty i to było tak, że Madzia była dzień wcześniej przede mną. Ja byłam też z koleżanką i z moim tatą na też koncercie Violetty i właśnie mamy w tle Violettę, w sensie oglądamy sobie, tak przypominamy sobie, bo nie wiem, Madzia zaczęła oglądać i ja takie, ty, no gdzie to masz? No i ten, Madzia mi tam podała gdzie, a ja, o kurde, to oglądamy. No i przyjechała do mnie, no i ten, oglądamy, jesteśmy na 10. odcinku, bardzo dużo przed nami.
No, ale super, no ale super, super, bardzo polecamy.
No ale te pierwsze 8 przynajmniej jest nudne. W sensie takie nierozkręcane się.
No.
No i w ogóle byłam w hotelu, gdzie byli tancerze Violetty.
Yeah.
Tak jest.
Niemożliwe. Dobra, ja uwielbiam piec takie, wiecie, słodkie rzeczy, zwłaszcza cynamonki. Serio, uwielbiam cynamonki. No i po prostu, wiecie, lubię gotować.
Nie potrafię kłamać, w sensie po mnie mega widać, jak zaczynam kłamać i <laughs> ja albo się śmieję, albo po prostu mam jakiś wyraz twarzy taki, więc ludzie wiedzą, kiedy kłamię, więc...
No, strasznie. <laughs> Mhm. Strasznie łatwo jest to poznać.
No masakra, no i mnie to wkurza.
Uwielbiam robić zdjęcia. Uwielbiam robić zdjęcia, uwielbiam oglądać zdjęcia, po prostu same zdjęcia w sobie uwielbiam. No.
No, ja ogólnie mam słomiany zapał, w sensie, nie wiem, czy to się tak mówi, ale mam tak, że na przykład chciałam coś robić, ale na przykład po miesiącu mi się to nudzi i chcę coś innego.
Jak byłam młodsza, to chodziłam na zajęcia plastyczne, ale nie lubiłam. Ja nie wiem, po co ja tam chodziłam w sumie, po prostu tak o. I nadal nie umiem rysować.
Zaczęłam ostatnio chodzić na siłownię. Wiecie, no jest ciężko, ale fajnie. Podoba mi się to.
No, jeszcze się nie znudziła, jeszcze nie.
Jeszcze mi się nie znudziło.
Kolejny fakt o mnie to to, że ja miałam zawsze długie włosy. I miałam, no, długie i proste włosy. I raz stwierdziłam, że zetnę. Ścięłam tak do ramion. I nagle mi się zaczęły jakieś, no teraz aż tak nie widać, ale tak normalnie, one mi się tak kręcą. Ja nie mam pojęcia czemu, zawsze miałam proste.
Ogólnie mój tata wspiera mnie w każdej kwestii i na przykład jak ja mam jakiś pomysł, to on mi pomaga go zrealizować. Więc no po prostu na przykład wpada mi pomysł, nie wiem, YouTube. Spoko! Lecimy z tym. No i właśnie.
No, strasznie wspiera, pomaga tutaj.
No.
Pomógł nam z programem na przykład do montowania i w ogóle.
No, ogólnie.
Bardzo miło.
Finansowo na przykład nas wspiera to bardzo.
No.
Nie wiem, czy widać, czy nie, ale mam tutaj na brwi taką bliznę. I niektórzy myślą, że ja sobie to sama zrobiłam, w sensie wiecie, że tak wygoliłam.
Bo tak było kiedyś popularne, w sensie no.
No, ale nie, bo ja jak miałam 5 lat jakieś, to nauczyłam się skakać na jednej nodze i ja chciałam to pokazać po prostu wszystkim, że ja tak umiem skakać na tej jednej nodze i wywróciłam się na róg ławy szklanej. Została mi blizna i mi nie rosną tam włoski w ogóle.
Okej, kolejny fakt o mnie to mega szybko ufam ludziom. Jakby ja potrafię kogoś poznać i mogłam powiedzieć po prostu wszystko, moje problemy i w ogóle wszystko. No, nowo poznanej osobie. I to jest mega wada u mnie, dlatego bardzo często się zawiaduję.
Dobra, ja zaczynam się stresować, jak ktoś zadaje mi jakieś pytanie, ale wiecie, nie taka osoba, taka Oliwia, tylko taka powiedzmy przypadkowa osoba, no taka, której nie znam po prostu jakoś za dobrze. No ja po prostu się stresuję i nigdy nie wiem, co mam mówić. Ty już nie masz faktów?
No, mi się skończy.
No dobra, to ja powiem jeszcze o sobie, że nigdy nic nie złamałam. No, zawsze miałam jakieś stłuczenia, coś, ale nigdy jeszcze nic nie złamałam, żeby nie...
Ja złamałam nogę, jak byłam mała.
<laughs> Mam nadzieję, że ja to nie będę zapeszać teraz, wiecie. I dużo bardziej wolę rośliny liściaste, takie, wiecie, powiedzmy monstera pewnie, no niektórzy pewnie wiedzą, co to jest, ale niż takie kwiatki zwykłe. Chyba że są to róże, białe róże, uwielbiam białe róże.
Ja lubię czerwone lub różowe. A z tyłu mam kaktusa. Bo tylko taki kwiatek u mnie wytrzymuje.
No tylko taki umie żyć u niej, <laughs> przeżyć.
<laughs> Ej, nie, miałam taką i choinkę mam.
I sztuczną choinkę.
No.
Ostatni fakt o nas.
Ostatni fakt, to jest wspólny fakt. No, miałyśmy nagrywane filmiki wcześniej, ale niestety postanowiłyśmy trochę tak, nie dodawać ich i opóźnić w ogóle nasz...
Ich nie dodawać. Założenie kanału i w ogóle, wiecie, pierwszy filmik.
No tak. No i robimy to jakieś 7 miesięcy później.
Mhm.
Więc może kiedyś zrobimy reakcję do tych pierwszych filmów, ale one są takie śmieszne, jak teraz je oglądamy.
<laughs> No.
No ale nam się podobają, więc to jest najważniejsze. No ale wrzucić ich nie wrzucimy, nie?
I to by było na tyle w tym odcinku.
Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie.
Mamy nadzieję, że jak ktoś nas ogląda, to że nas będzie wspierał. Wiecie, subskrypcja, dzwoneczek, łapki w górę, łapki w górę. Zapraszamy was na naszego Instagrama, który nie wiemy jeszcze, czy będzie tutaj, czy w opisie.
W opisie będzie, bo tutaj <laughs> jeszcze nie damy rady tego zrobić.
W opisie. Zobaczymy, jak wiecie, jak my umiemy to montować.
Montaż będziemy się dopiero uczyć, więc...
No. Możecie też podać na naszego TikToka od razu, też będzie w opisie.
Tak.
I no i to na tyle.
Jeszcze wam fakt powiemy. Jest godzina 2:19.
My nagrywamy ten filmik i mamy czas mniej więcej do 15, bo Madzia jedzie ode mnie na zakupy i musimy to zmontować, założyć TikToka, ogarnąć opis. Jeszcze nagrywamy jeden filmik. A więc elo.
Pa.